pierwszego września dwa tysiące siedemnastego, siedemdziesiąta ósma rocznica e, wydarzenia, gdy pancernik Schleswig-Holstein ostrzelał polskie wybrzeże. E, jest z nami Artur, który chce opowiedzieć o konsekwencjach tego wydarzenia.
No i oczywiście o tym, żeby Niemcy nam dali reparacje za to, co zrobili podczas drugiej wojny światowej. Zniszczenie Warszawy, mordowanie,
Palenie, gwałcenie.
żywcem nawet ludzi.
Tak, e, tak. Ym, czyli chodzi ci głównie o Powstanie Warszawskie.
Nie tylko, też o podczas y, kampanii wrześniowej, inne mordy,
Mhm. E, czy tak, i najważniejszą tutaj jest sprawą, bo to się wydaje generalnie oczywiste, ale pytanie jest, mm, czy nie wzniecasz w ten sposób, jak to mówi posłanka Joanna Scheuring-Messerschmidt, e, wzniecanie antyniemieckich nastrojów?
inne zniszczenia. Znaczy ja ci to tak powiem. Zawsze P O czy Nowoczesna będzie mówiła to, że jest, to jest antyniemieckie postanowienia. Ale ja ci powiem tak szczerze. Yy, tylko te partie, które się nie liczą i spadają yy, w dół na szyję w sondażach, yy, to mówią, że to jest antyniemieckie i w ogóle. A my jako patrioci, narodowcy, Polacy i inni Polacy, którzy też się uważają za, za Polaków, patriotów, też powinni domagać się od Niemców reparacji za drugą wojnę światową.
Mhm. E, dobrze, czyli Artur uważa, że e, gadanie o antyniemieckich nastrojach to są, to jest taki e, wielka bzdura.
Wielka bzdura.
E, no dobrze, to dziękuję Ci, Arturze. E,
A to też trzeba wspomnieć o tym, że e, Trzecia Rzesza Narodowo-Socjalistyczna zaatakowała Polskę z e, komunistycznym Związkiem Radzieckim.
ale to już temat na inny film i na inną okazję, bo jak wiemy, polity- służalcza polityka Bieruta i e, może się okazać, że zamknęła prawną drogę do reparacji.
I na inną okazję.
Z Niemcami jest trochę inaczej i o tym dzisiaj opowiadał.
Tak, bo Artur Puszkarski, ale jeszcze dodam oczywiście, że, e, że i Bruksela, i inne organy też nie chcą, żebyśmy się domagada, domagali o reparacji za drugą wojnę światową.
Wiemy to nie od dziś.
To na pewno.
Dziękujemy, Arturze.
To